Stało się. Mamy nowego mistrza świata Formuły jeden. Lando Norris, dwudziestosześciolatek z Bristol, który był diamentem McLarena i na którego stajnia z Woking postawiła w każdym calu, wprowadzając go do Formuły jeden i dbając o jego rozwój. Teraz, jak sam mówił, spłacił dług, stając się ósmym mistrzem świata w barwach McLarena. To sezon okraszony przede wszystkim regularnością. siedem zwycięstw, siedem pole position, aż osiemnaście podiów i czterysta dwadzieścia trzy punkty. Tylko o dwa więcej niż miał Max Verstappen. Norris był kierowcą najbardziej regularnym w tym sezonie, a to właśnie regularnością wygrywa się mistrzostwa. I ja wiem, że kwestia tego, czy zasłużył, czy nie zasłużył, będzie roztrząsana przez miesiące, o ile nie lata. Ale tego mistrzostwa już nikt mu nie odbierze. Oto więc krótkie przypomnienie tego, jak przebiegał w jego wykonaniu sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Serdecznie zapraszam. Pierwsza runda w wykonaniu Lando Norrisa była naprawdę udana. Brytyjczyk wszedł w weekend bardzo zmotywowany, miał świetne tempo i nie popełniał większych błędów. Zdobył pole position do wyścigu, a następnie bardzo dobrze radził sobie w deszczowych warunkach. W połowie wyścigu doszło do zmiany opon na sliki. Później jednak, gdy ponownie tor nawiedził deszcz, pojawił się jedyny błąd Norrisa. Wypadł z toru, kiedy lunęło. Nie był to jednak aż tak duży wyjazd jak u Oscara Piastriego, który spadł na sam koniec stawki. To nie wyprowadziło Brytyjczyka z równowagi i kierowca McLarena odpierał ataki Maxa Verstappena, zwyciężając w tym wyścigu. Na nieszczęście dla Norrisa ta dobra passa nie trwała zbyt długo, bo już w Chinach pojawiły się pierwsze trudności. Podczas kwalifikacji do sprintu zawodnik McLarena popełnił błąd na decydującym kółku i startował dopiero z szóstej pozycji. W samym wyścigu sprinterskim Norris był dopiero ósmy. W czasówce do niedzielnego wyścigu było już lepiej i Norris startował z trzeciego pola. W wyścigu dojechał na drugim miejscu, będąc zmuszonym do odpuszczenia końcówki ze względu na problemy techniczne. W Japonii Norris i Piastri nie mieli żadnych szans z Maxem Verstappenem, a w Bahrajnie Norris ponownie popełnił błąd w kwalifikacjach i startował do wyścigu z szóstego pola. W tej głównej rywalizacji kierowca McLarena zminimalizował straty i skończył na najniższym stopniu podium. W Arabii Saudyjskiej doszło do pierwszego punktu zwrotnego tego sezonu. Brytyjczyk podczas kwalifikacji rozbił swój bolid i startował dopiero z dziesiątego pola do wyścigu. Lando Norris odrabiał straty, jednak styl, w jakim to robił, no przypominał raczej nieporadną jazdę sprzed roku niż nowe oblicze pretendenta do tytułu. Ostatecznie jednak zawodnik McLarena skończył rywalizację zaraz za podium, na czwartym miejscu. Główni rywale Brytyjczyka, czyli Piastri i Verstappen, skończyli wyścig na pierwszych dwóch miejscach, a Australijczyk wysunął się na czoło klasyfikacji generalnej. Piastri wygrał również w Miami, a na Imoli Lando musiał uznać wyższość Verstappena. Monako było natomiast weekendem pod dyktando Lando, który był pierwszym zwycięzcą tego wyścigu w barwach McLarena od dwa tysiące ósmego roku.
Grand Prix Kanady było chyba najgorszym momentem w całym sezonie dla Lando Norrisa, ale było też kolejnym punktem zwrotnym. Doszło do kolizji pomiędzy zawodnikami McLarena. Norris po prostu wjechał w Piastriego i zakończył swój wyścig. Zdarzenie to było zresztą łudząco podobne do tego, jakie mieli Jenson Button i Lewis Hamilton w dwa tysiące jedenastym roku. Od tamtego momentu, czyli od największej wpadki Lando, mogliśmy jednak oglądać innego zawodnika. Bardziej konsekwentnego, dokładniejszego, szybszego i skupionego. W Austrii Lando Norris zmiażdżył resztę stawki w kwalifikacjach. Kierowca ekipy McLarena pojechał kółko kwalifikacyjne o pół sekundy lepsze od drugiego Charlesa Leclerca. W wyścigu Brytyjczyk również nie miał sobie równych. Następnie wygrał on swój domowy wyścig na Silverstone po problemach Oscara Piastriego i Maxa Verstappena, był drugi w Belgii i ponownie najlepszy na Węgrzech. Druga część sezonu? No cóż, złe dobrego początki. Awaria silnika sprawiła, że z Zandvoort Lando wyjeżdżał bez ani jednego oczka. Na Monzy natomiast zawodnicy McLarena nie mieli podjazdu do Maxa Verstappena, którego bolid nagle ożył po najnowszych poprawkach, jakie wtedy wprowadził Red Bull. Dodatkowo podczas wyścigu, po wolnym pit stopie, Norris stracił czas i pozycję na rzecz Piastriego. Właśnie wtedy McLaren zszokował wszystkich, nakazując Oscarowi oddanie pozycji. Australijczyk posłuchał się i oddał miejsce koledze zespołu. I jak się później okazuje, te trzy punkty będą kluczowe w walce o tytuł mistrzowski. W Azerbejdżanie również byliśmy świadkami klęski McLarena. Lando, dojeżdżając na P siedem, był i tak o wiele lepszy niż Piastri, który ten wyścig zakończył... no. W Singapurze Lando był natomiast trzeci. Końcówka sezonu stała pod znakiem naprawdę solidnej jazdy Lando i sporej zniżki Oscara. Po P dwa w Teksasie i zwycięstwie w Meksyku, Lando ponownie objął prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Na plecach czuł co prawda oddech Maxa Verstappena, lecz skutecznie minimalizował ryzyko i cechował się świetną dojrzałością. Czymś, czego w jego przypadku często nie widzieliśmy. Rozniósł stawkę w São Paulo, a w Las Vegas był dru... <laughs> A nie, moment. <laughs> Zostały dwa wyścigi do końca i to już jest bardzo świeża historia. P cztery w Katarze po walce do ostatnich chwil z Andreą Kimim Antonellim i spokojne Grand Prix Abu Zabi. Lando wiedział, że musi skończyć na podium, by zostać mistrzem i zadbał o to, by nie stało się nic nieprzewidzianego. Tym samym Norris stał się trzydziestym piątym mistrzem świata Formuły jeden w historii. Jak więc można podsumować sezon w wykonaniu Brytyjczyka? No cóż, nie był on bezproblemowy, mówiąc delikatnie. Lando popełniał dużo błędów, na przykład w Arabii Saudyjskiej czy w Kanadzie. Ogólnie jednak, nawet kiedy mu nie szło, z reguły był w stanie minimalizować straty i kończyć na podium. W top trzy nie zjawił się zaledwie w sześciu rundach, co jest wynikiem, jakim nie może pochwalić się żaden inny kierowca. Nawet Max Verstappen. Oczywiście przy tak małych różnicach punktowych pojawia się naturalnie wiele gdybania. Gdyby Oscar nie puścił Lando, to w tym momencie Norris przegrałby tytuł z Verstappenem O punkt. Gdyby Kimi nie popełnił błędu i wtedy go nie objechał Norris w Katarze, no to również Max byłby zwycięzcą. Gdyby Maxowi nie odcięło prądu w Hiszpanii i nie wjechałby on w George'a Russella, wtedy również sytuacja byłaby zgoła inna. Z drugiej jednak strony Lando stracił punkty w wyniku awarii jednostki napędowej. Oscar Piastri miał natomiast kapitalną serię w środkowej części sezonu, lecz pod koniec roku całkowicie przygasł. I to dla niektórych osób może być stwierdzeniem kontrowersyjnym, ale naprawdę uważam, że niezależnie kto by wygrał ten tytuł z trójki Norris, Verstappen, Piastri, byłby to tytuł zasłużony. Każdy z tych zawodników miał lepsze i gorsze momenty w tym sezonie. Mieli przebłyski geniuszu, a także po prostu cieszyli nas swoją rywalizacją. Całkowicie zdominowali Formułę jeden. Norris i Piastri zgarnęli po siedem zwycięstw, Max Verstappen na koniec dołożył ósmy triumf. Wszyscy zdobyli ponad czterysta punktów w tym sezonie. Wynik wręcz absurdalny. Max czarował coś z niczego. Nie miał prawa w ogóle mieć szans walczyć o ten tytuł i doskonale rozumiem osoby mówiące, że to on najbardziej zasłużył na mistrzostwo. Był w tym roku fenomenalny, chociaż nie bezbłędny. Oscar błyszczał za to przez konkretną część roku, lecz potem miał spore problemy. Pamiętajmy jednak, że to jego trzeci sezon w Formule jeden. Nie mam żadnych wątpliwości, że czeka go jeszcze wielka kariera. A Lando? Miał problemy, miał potknięcia, ale koniec końców był najrówniejszy. Nie miał najwięcej zwycięstw, nie miał najwięcej pole position i nie przejechał najwięcej kółek na prowadzeniu. Koniec końców jednak to on uzbierał najwięcej punktów. Tabela nie kłamie i tylko ona się liczy. On i McLaren osiągnęli rzecz wielką. Zespół pozbierał się z gruzów, w których ekipa była jeszcze osiem lat temu. Norris to symbol tej nowej ery pod wodzą Zacka Browna, która ponownie doprowadziła McLarena do chwały w królowej motorsportu. Bez względu na sympatię Lando zasługuje na gratulacje. Wczoraj wpisał się na zawsze do panteonu sław motorsportu. Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty oficjalnie dobiegł końca, a my dziękujemy, że spędziliście go wraz z Kontrą. Podczas finału w Abu Zabi naszego komentarza słuchało w szczytowym momencie ponad osiemset osób. No cóż, to ogromny znak, że nasza robota wam się podoba. I nie mówimy do zobaczenia za rok, bo jeszcze w najbliższych kilku tygodniach szykujemy coś naprawdę ciekawego. No i jak zawsze, bądźcie z nami w Kontrze.